Koszykarze Kagera Gdynia, jasne stroje, są bardzo blisko awansu do Ekstraligi. W trzecim spotkaniu z Zastalem Zielona Góra Gdynianie zwyciężyli 73-58.
To są play-offy, to nie ma co, jak się nawet przegrywa 20 punktów. Tutaj walczy się do ostatniej kropli krwi i tak dzisiaj udowodniliśmy, że taką drużyną jesteśmy, że możemy się podnieść.
Nieoczekiwanie w pierwszej kwarcie wysoko różnicą kilkunastu punktów prowadzili goście. Koszykarze Kagera nie rezygnowali. W 25. minucie wyrównali i od tego momentu powiększali przewagę.
Nie mógł grać Andrzej Karaś. Jest to dla nas bardzo duże osłabienie. Myśmy musieli kombinować grając bez niego. Udało się, ja się z tego bardzo cieszę i gratuluję swoim zawodnikom przede wszystkim za walkę.
Kager, którego postawa w rozgrywkach pierwszej ligi uchodzi za największą sensację, prowadzi w play-off do trzech zwycięstw 2-1. Dziś o 19:00 kolejny mecz z drużyną Zastalu Zielona Góra w hali przy ulicy Olimpijskiej. Jeśli gdynianie wygrają, będą w Ekstraklasie. Jana Sawoczkina, rozgrywająca siatkarek Energii Gedanii, żegna się dziś z drużyną. Zgoda na wcześniejszy powrót na Ukrainę była możliwa po tym, jak gdańszczanki zapewniły sobie wcześniejszy awans do Ekstraligi. Energa Gedania w imponującym stylu powróciła do elity polskiej siatkówki.
Dla zawodniczek wynikają z tego dwie wiadomości, można powiedzieć. Jedna zła, druga dobra. Ta zła to to, że zespół muszą wzmocnić co najmniej cztery zawodniczki i dokoptować do pierwszej szóstki. Druga, ta dobra, no to nastąpi podział przez radę drużyny <clears throat> premii w wysokości 80 tysięcy złotych za awans.
Występy w Ekstralidze to wielka szansa dla młodych zawodniczek.
Myślę, że jesteśmy takim zespołem młodym, ale bardzo perspektywicznym i myślę, że przy niewielkich nawet wzmocnieniach jesteśmy w stanie walczyć o środek tabeli.
Kierownictwo klubu prowadzi rozmowy z kilkunastoma siatkarkami występującymi w Polsce i za granicą. Kilka z nich ma wzmocnić kadrę Energii Gedanii.